Witamy w Studiu Bałtyckim. Krzysztof Hoffman i... Proszę, zaczynamy.
Czytam, no czytam. Aha, Piotr Lesnau, witam serdecznie w Studio Bałtyckie. Zaczytani razem ze starostą puckim Jarosławem Białkiem.
Witam serdecznie Państwa.
Witamy. Coś ciekawego w gazecie, panie starosto?
Jak to w piątek? Same ciekawostki, to jest najważniejsza gazeta, którą trzeba przeczytać, Echo Ziemi Puckiej. I od razu na pierwszej stronie tytułówka, wy to chyba nazywacie jedynka, tak?
To jest jedynka, tak,
To jest
To jest jedynka.
tak.
jedynka. Ogólniak z Pucka najlepszy na Pomorzu. No aż miło się czyta.
Aż miło się czyta.
No, no właśnie, bo ten ogólniak i, i nasza młodzież, odyse, odysejska młodzież, może teraz już tak ją spokojnie nazwać, niebywały sukces na Pomorzu. No a jak to było z tą kreatywnością u pana za czasów szkolnych? Czy był pan takim kreatywnym uczniem, czy bardziej krnąbrnym i...
Wagary się zdarzały?
Wagary? Poproszę o inny zestaw pytań. <laughs> Tak z tą kreatywnością bywało różnie, różnie się szukało. To jest taki okres poszukiwań, więc e, pierwszy rok siedziałem i się uczyłem, drugi rok zaczęliśmy się rozglądać. Mieliśmy bardzo fajną klasę osiemnastoosobową, gdzie było duże zgranie, e, wiele rozmów i różnych pomysłów kreatywnych, o których na wizji nie wypada mówić.
Ale młodzież z ogólniaka bardzo kreatywna. Obiecał pan też wsparcie w dalszym no, finansowaniu tak naprawdę, jeżeli uda się wyjechać na te ogólnoświatowe finały do U S A.
Powiem szczerze, że byłoby to niesamowite wyróżnienie, gdyby nasza młodzież zakwalifikowała się do ogólnoświatowej eliminacji i przeglądu. I tak jestem pełen uznania, bo mnóstwo dużej konkurencji liczebnie, ilościowo i na pewno kreatywność innych osób również była wielka. Więc sobie w ogóle nie wyobrażam, żeby ich nie, nie, nie promować i, i, i nie być wdzięcznym za to, co ta młodzież robi.
Trzymamy kciuki.
Tak jest, ale jeśli mowa o pieniądzach, to biznes, który już tak naprawdę wkrada się w te nasze zakamarki szkolne. Starostwo powiatowe, tak jak wcześniej deklarowało, wchodzi mocno do szkół, jeśli chodzi o biznes, prawda? Tutaj wsparcie lokalnych firm, te, te klasy partnerskie. No i panie starosto, czy właśnie w jakim stopniu te klasy partnerskie mogą pomóc zatrzymać tych gimnazjalistów, absolwentów gimnazjów w powiecie puckim?
Mowa oczywiście o szkolnictwie zawodowym.
To jest temat znacznie szerszy, do którego trzeba podejść zupełnie z drugiej strony, czyli pokazać, o co nam chodzi w rozwoju gospodarczym ziemi puckiej. I teraz jeżeli Ustalimy pewne priorytety, które są dla nas istotne i to nie może być tylko turystyka, bo turystyka to są trzy miesiące i bardzo dobrze, że ona się rozwija, natomiast coś poza turystyką musi się dziać. To właściwie odpowiedź, o roz-, odpowiedź na pytanie o rozwój gospodarczy da nam odpowiedź na pytanie, jak powinno wyglądać szkolnictwo zawodowe na terenie powiatu puckiego. I teraz samo szkolnictwo nie może się rozwijać skutecznie i efektywnie bez współpracy z biznesem. Stąd pomysł na tworzenie klas patronackich, na ścisłą współpracę, która ma kilka wymiarów. Pierwszy to jest edukacja młodzieży w oparciu o nowoczesne, funkcjonujące na naszym terenie zakłady pracy. I druga bardzo ważna rzecz to jest edukacja nauczycieli, ponieważ nauczyciele również muszą się edukować w oparciu o nowoczesne rozwiązania w zakładach pracy. Więc tak dwutorowo chcemy tutaj pójść. Jestem wdzięczny i dyrektorom szkół naszych zawodowych, i przedsiębiorcom, którzy w sumie gremialnie odpowiedzieli na ten apel, bo już na pierwszym spotkaniu podpisaliśmy osiem umów patronackich, dodatkowo jeszcze kilka listów, a już echo tej pierwszej ubiegłotygodniowej konferencji jest takie, że kolejni przedsiębiorcy chcą współpracować ze szkołami, chcą wpływać na sposób kształcenia młodych ludzi pod kątem swoich zakładów pracy.
O życiu i śmierci na dwa sposoby.
Tak, no prapremiera w Pucku, pan starosta był obecny. Jak wrażenia? Poleca pan ten film, panie starosto?
Myślę, że to jest, obejrzenie tego filmu jest dużo lepszą katechezą niż najlepsza i najdłuższa homilia wygłoszona w kościele.
No i w ten sposób zareklamujmy ten film. E, mowa oczywiście o śmiertelnym życiu. E, zaglądamy na strony Nordy, Belëcë nie gęsi, więc o swoją mowę walczą. Starosta e, Pùcczi téż gôdô pò kaszëbskù, e, téż gôdô tupadłë czy tupadle? Albo tepadle?
<laughs> Baro fejn tituł. Baro fejn tituł, bò tak to pòwinno bëc, nawiązując do historii. Natomiast jô jem z tegò fërtla pòwiatu pùcczégò, gdze sã gôdô przez ł. Na przikłôd stronowô Kartosëna bëła Tëłowò i më gôdelë Tëłowò, a nié Telowò. Ale jak sã je na naszim cyplu, to trzeba gadac tak, jak tam gôdają, bò jinaczi më bë bëlë nierozmióny. I absolutnie ùwôżajã, że trzeba bëlaczëc tam, dze sã bëlaczi.
Słuchajcie, może to śmiesznie wygląda, że nie mówię po kaszubsku, ja dobrze rozumiem po prostu. <laughs> E, Panie starosto.
Jeszcze się nauczysz.
Jestem młody, to Jest szansa.
tak.
E, sport. Tomek Grycko w dzisiejszym numerze Echa Ziemi Puckiej, czyli nasz długodystansowiec. Chłopak, który rzeczywiście osiąga niesamowite wyniki. Znowu wygrał, tym razem w seniorach. Wcześniej też był najszybszy na naszym półmaratonie Ziemi Puckiej. Najszybciej go przebiegł. No właśnie, a jak to jest z tymi sportowcami w powiecie puckim?
No właśnie, jak widać po waszych tytułach, jest bardzo dobrze i wielkie gratulacje Dla biegaczy, wielkie gratulacje dla ciężarowców i dla wszystkich, którzy, którzy w powiecie puckim działają. To jest na pewno efekt ponad czterdziestoletniej działalności L K S-u Ziemi Puckiej i wielu osób, które tam pracują i pracowały, bo myślę tutaj też o zasłużonych emerytach. Ale to jest też powód do rozmowy w samorządzie, co powinno dalej się ze sportem na ziemi puckiej dziać. I taką rozmowę rozpoczęliśmy w ubiegłym roku w oparciu właśnie o przedstawicieli L K S-u, o przedstawicieli naszych szkół. Uważam bowiem, że powinniśmy nasze szkoły bardziej sprofilować w kierunkach sportowych, bo proponowałem dyrektorom, aby próbować otworzyć klasy albo sportowe, albo usportowione, bo to w nomenklaturze oświatowej są zupełnie inne klasy, po to, żeby młodzieży, która ma możliwości, chce się kształcić w kierunkach sportowych, umożliwić to od samego początku już na, na bardzo profesjonalnym poziomie. I myślę, że takie próby podejmiemy od września przyszłego roku.
Panie starosto, ja chciałem tylko zapytać jeszcze, a prywatnie uprawia pan sport? Biega, gra?
Był czas, że biegałem, ale niestety wypadek spowodował, że nie bardzo z bieganiem, więc rower. Rower jest, jest sprzętem, z którego często korzystam, aczkolwiek ostatnio nasz etatowy biegacz, pan Janusz Łęgowski, przyszedł z rozwalonym kolanem, bo gdzieś się potknął <laughs> podczas biegu i, i, i mówi, że się zastanawia nad przerzuceniem się na bezpieczny sport, czyli szachy, warcaby, ale nie.
No tak, sport to zdrowie przecież.
Albo bieg.
<laughs> Namawiam wszystkich, namawiam wszystkich. Zresztą bieganie jest niezwykle popularne i, i, i ja w tej chwili syna powoli tak zachęcam. Nic na siłę, ale staramy się gdzieś tam przynajmniej dwa, trzy razy w tygodniu wyskoczyć i, i trochę się poruszać. Zresztą syn jest zapalonym piłkarzem, śmieje się z nas, bo co prawda ma dopiero dziesięć lat, ale mówi, w przyszłości będę was z piłki utrzymywał. <laughs>
Króciutko, panie starosto, rybacy protestują przeciwko temu, co chce zrobić minister gospodarki morskiej, mianowicie zamknąć Zatokę Gdańską dla kutrów powyżej dwunastu metrów.
Tutaj niestety jest bardzo duże niezrozumienie, mówimy o tych, o tych sześciu milach, bardzo duże niezrozumienie i włożenie do jednego worka całego wybrzeża. Otóż czym innym jest sześć mil gdzieś na zachodnim wybrzeżu, a czym innym akurat na Zatoce Gdańskiej. Tutaj chodzi o gatunki ryb, które się w określonych miejscach utrzymują. Jeżeli by ten przepis miał zostać wprowadzony w życie, to on po prostu wywraca do góry nogami i odbiera pracę wielu rybakom.
Krótko, trzeba im pomóc.
Trzeba im pomóc. Jestem po rozmowach z prezesem Szkunera, który uczestnicy, uczestniczy w tych pracach, na bieżąco mnie informuje. I też wczoraj było spotkanie rybaków, gdzie właśnie pan Michał Hernik uczestniczył i też prosiłem, żeby przekazał, że jestem absolutnie po stronie rybaków w tej sprawie, jeżeli będzie konieczna jakaś interwencja ze strony samorządów, to o nią zadbamy.
Protest po świętach, teraz święta. Pan starosta przygotowuje się jakoś specjalnie na, na te święta wielkanocne? Ma jakieś...
Myję okna, piecze mazurka.
Właśnie.
Okna już umyte, następnego dnia padało <laughs> tradycyjnie, czyli są znowu do mycia. Pewnie dzisiaj mnie czeka troszeczkę prac takich damskich. Ja mam to szczęście, że żona jest nauczycielką, więc już od dwóch dni ma wolne i większość prac mnie ominie, aczkolwiek się od nich nie mam zamiaru odcinać. Jak trzeba będzie, to zrobię dużo więcej niż wyniesienie śmieci.
Wszystkiego najlepszego na Jastra.
Nawzajem wsiadźcie o najlepsze, wsiadźcie mieszkańcom nasze piękne, wesołe, wiosenne powiaty pucciałe.
Tak, to była pierwsza nasza rozmowa. Dziękujemy pięknie. Gościem w naszym, naszym premierowym programie był starosta pucki Jarosław Białk. Bardzo dziękujemy.
A my zapraszamy do oglądania kolejnych odcinków Studia Bałtyckiego.